Siema, z tej strony Sirbols, dzisiaj wojenka. Niestety problem jest dość spory z tego co pamiętam. Godzinę temu dobitki były same. Same dobitki tysiąc dziewięćset, dwóch do dobicia. Mam nadzieję, że sojusznicy zalogowali i dobili. Będzie kicha. Dupa. Zobaczcie sami. Anka była, zaatakowała, no ale nic nie zdziałała. Cholerka. No nic, to trzeba atakować, no co no, zostało do trzydziestu minut, nie ma, że boli. Musimy zaatakować, no kurde mole, no tak chciałem tego uniknąć, naprawdę. No zostało mało punktów zdobędę, mało, mało. Ale trudno, no ważne, pamiętamy wszyscy, liczy się efekt końcowy, tak? Liczy się dobro sojuszu, nie to ile my zdobędziemy punktów. Jak sojusz wygra, jesteśmy zwycięzcami. O to chodzi w tym wszystkim, tak? Więc trudno, no. To co jest, trudno. Dobra. jeden zero. No standardowo takie coś to bez szans był kolega. Tutaj tak, no to tego bym wziął. Co on tu ma? A jeden ciul. Trójeczkami zagramy. Czerwonymi bym powiedział. A co mi tam? Bez medyka. Full. pięć zero. Ryzyko małe jest, bo jak nie trafię, to będzie problem. Mhm. Ale już jest wygrana. No. Dobra. No nie podoba mi się to. Czterech, czyli mamy tak. Niebieski, fiolet, czerwony, żółty. Ech, żółty jest u mnie najsłabszy. Albo nie, czerwonym zagramy, czerwonym. Czerwonym, bo mam tutaj wiadomo. I Grave'la. Dupie. Dlaczego czerwonym? A no bo mm, mam tylko Elenę i Scarlett do ataku taką na czwóreczkach, reszta jest na trójeczkach, więc... Więc de facto no może być to problematyczne lekko. Aha, jak widzicie na razie, kurczę, no tak. Lekka lipa.
O cholera. Dobra, jest. Jestem w domu. Okej. Się trochę wystraszyłem, że kolor nie podejdzie, ale jest okej, dobra. Ech, byłoby dziwne, o dziwo, lekko dziwne, żebyśmy przegrali, co nie? Co teraz mamy? Niebieski. Dwa czerwone by fajnie było zaatakować. A jest jakieś czerwone? Nie. Mamy żółtego, ale malutki to nie. Trzy dziewięćset słabo. Cztery słabo. To zielony. Kurczę, że nie mam już czerwonego. Mhm. Tutaj żółty by się przydało, ale nie. Na tą chwilę jest wygrana. Dobra. Co będę wymyślał? Yy, dawajcie tego niebieskim. Dobrze zaatakowałem. Może być tak. Jak kolor podejdzie, no to rozdupczymy go w drobny mak. Eee, no cóż. Oczywiście standardowo koloru brak. Hmm. No dobra, trudno. Cholerka jasna. Kurde, powiem wam, no na razie to jest bardzo nieciekawie. Żeby mi brygada nie zdjęła. Dobra. No to przegrana. Hmm. No tak, no a jak inaczej? No trudno, no co zrobimy? Pewne rzeczy nie przeskoczymy. Trudno.
Zielonym. No to dobra, co? Przecież nie będę płakał z tego powodu, że znowu porażka jest, tak? No przecież to jest nasza kochana gierka, tak? Którą wszyscy znamy. Tutaj niestety no nic, yy, pewnych rzeczy, w ogóle pewnych, w ogóle tej rzeczy nie przeskoczymy. Jest tak, jest i dupa, musimy się z tym pogodzić. O, dziękuję. Ale <clears throat> jest fajnie. Nie mam medyka. Są bardzo osłabieni. Spoko. Zielonego nie mam. Hmm. Dawaj tego, co tam. Żeby punkty zdobywać jak najwięcej, tak? Wiadomo. Full fioletem. Wejdzie, wejdzie. Nie, to nie. I tak zdobyłem już tyle punktów, że jest wygrana. Chyba że ktoś u nich zaloguje. Czego nie życzę przeciwnikowi. Ze względu oczywiście na te klocki, że mi klocki nie podchodzą w ogóle ostatnio. Dlatego uważam, że sprawiedliwie będzie, jak ja nie zaloguje się tam nikt więcej od nich i my wygramy. Hm. O, fajnie. To teraz ja zaatakuję. Sabina tam uleczy ich. Ale teraz jest czas na moją kontrę. O, pięknie. Dobra. Na tą chwilę, no... O jest, pięknie. Dobra, no to dziękuję za uwagę. <laughs> Wydaje mi się, że teraz to już jest po zawodach. No właśnie, jeszcze Merlin zaatakował. Pięknie weszło. I kolor żółty został. cztery tysiące nie dam rady żółtym. Mam za słaby jeszcze. cztery sześćset, to Jezu, co tu mamy? Jaki koks. Mm. Masakra, powiem wam. Dobra, tego zaatakujemy. Nie będę wymyślał za bardzo. Aha, i tak. Właśnie nie wiem, czy Danzaburo? To ma więcej H P. O nie, nie, Danzaburo. Niestety musi iść Danzaburo. Zamiast ciebie, kochanie, niestety wezmę sobie Merlina. Albo Śmiałkła. Merlinka weźmiemy. To i tak idziemy na kolor żółty, atakujemy.
No i co? Zobaczmy. Boże, ile koloru. Nie wiem, co z nim robić, naprawdę. Nie mam pojęcia, co ja mam z tym kolorem robić. Tak mi posypało kolorem, że Jezus. O, teraz przepraszam, zwracam honor. Teraz okej, teraz mi sypnęło kolorkiem trochę. No, zobaczmy czał, jego atak. Mm, ciekawy, ciekawy, fajny, silny atak w miarę. Coś mi się wydaje, że będę miał mojego żółtego ulubieńca na tą chwilę. Z czwóreczek poza Lixiu. No, ten kaszlek cholerny. No, Danzaburo, ulubieniec widowni. Jak ja widzę tego Danzaburo, to uwierzcie mi, trzęsie mnie. Muszę ulepszyć jeszcze żółtego jakiegoś, kurde, nie wiem, nie mam chyba nawet, muszę zobaczyć, że mam żółtego. Się pozbyć tego Danzaburo, o Jezu, pięknie. Ciao, super. I to jest zawodnik. Kończy, nie ma, że boli. Pięknie. No to już <clears throat> nic złego się nie stanie raczej. Nie wiem, co tu się musiałoby stać. Nie, no to już jest wygrana. Mogło być trochę lepiej. Mhm. Nie było to zbyt ciekawie, ale mogło być delikatnie lepiej. Dobra. Okej. Ciao. Pięknie. Danzaburo. Uuu. Jestem w szoku. Danzaburo zaatakował. Kurde, małpa cholerna. <laughs> No dobra, no widzicie, Cleo też atakuje tych silniejszych. No to Cleo już tam punkciki zdobędzie. Zobaczmy na wynik nasz. Jedna porażka, pięćdziesiąt dziewięć punktów. To i tak lepiej na tej porażce, z tego co pamiętam, yy, zrobiłem, tak, niż ubiłem dwóch, trzech pierwszych. Czterech pierwszych nawet. To na porażce zrobiłem więcej niż na czterech wygranych, na trzech moich wygranych. No, szok.
trzysta dwadzieścia osiem punktów. No, jest to wynik yy, ok, jeżeli chodzi o mnie. Dlaczego? Bo widzieliście sami, musiałem dobijać trzech zawodników. Na jednym poległem, dwóch yy, pokonałem potem. Gdybym mógł sobie, tak jak teraz dostałbym, to bym sobie wybierał, tak? Na pewno bym sobie wziął inny do ataku, ale się nie przejmujemy, wynik jest fajny. Raczej nas nie pokonają, chociaż tu jest jeden zawodnik, który no, jakby się zalogował, no to ma szansę zdobyć trochę punktów, no ale ma dwadzieścia cztery minuty, raczej się nie zaloguje. Zobaczymy się po wojnie na wyniku. Dzięki na tą chwilę, pozdrawiam Was, na razie, cześć. I po wojnie zobaczmy zwycięstwo, dość duże bym powiedział. sześćset punktów prawie nagrody. Standardowo lipa. Wejdźmy w podsumowanie po reklamach. Zobaczmy. Ile u nas? dwanaście ataków, przeciwnik trzydzieści. No to ich pokarało. De facto zobaczcie, jeszcze sojusznicy się zalogowali po naszych atakach moim i Cleo. Lord i Thompson zaatakowali jeszcze, co jest bardzo miłe, przyjemne. Szkoda, że tak późno. Bo gdyby wcześniej zaatakowali, to więcej punktów byśmy my mogli zrobić z Cleo. No ale dobra. Ważne, że zwycięstwo jest. Najlepszy Cleo. I wróć ładnie. No i nic, to dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnej wojnie. Pozdrawiam bardzo serdecznie Was. Trzymajcie się ciepło, cześć.